Hej, cześć ludzie, witam serdecznie. Z tej strony Mario, zapraszam na kolejny odcineczek z Gospy po Starym. I lecimy dalej, a lecimy sobie w tym odcineczku, polecimy sobie tutaj z kopanymi uprawami, czyli pasterniak. Dokończymy sobie tego pasterniaczka. Ja już obkopałem tutaj 105 tysięcy litrów bodajże. Tutaj już dużo nie zostało. I polecimy sobie później obkopać też buraczki. Ja sobie wsiadam do Dewulfa. Wypożyczyłem sobie tą maszynę, bo stwierdziłem, że nie będę tutaj, wiecie, się męczył jakimiś, wiecie, wielkimi maszynami i tak dalej. Małymi, sorry. Tu i tak pieniędzy za to tyle dostaję, że te 22 tysiące bodajże za wypożyczenie to jest pikuś. Dobra. No szkoda, że te ekraniki dalej nie działają. A powinny. Wiem, że w którymś kombajnie to działa. I to całkiem, całkiem spoko to działa. Okej. Tu mamy co prawda tylko 3 przejazdy, no ale to i tak w zupełności starczy. Ja sobie pozwolę później pojechać i wysypiemy tą przyczepę. Znaczy tam nie będzie dużo, bo to tylko tyle, co mam tutaj będę miał tyle, co w zbiorniku. Więc naprawdę malutko. Mamy, no ale w sumie no 4000 litrów już wpadło, nie? Zobaczcie, to już jest naprawdę fajny pieniądz. No i mam dwa pola buraków czerwonych. Bo to też trzeba zaznaczyć, że to są te buraki nie czerwone, tylko przepraszam, konserwowe, tak chyba. No, tak one się tu chyba w grze nazywają. Więc całkiem spoko. Dobra, o, tu. Ale my pojedziemy sobie na poletko, które wy nie widzieliście na pewno. A będzie fajnie jak sobie zakupić przy okazji. I po prostu zebrać plony z tego pola. I zobaczymy, ile z tego wszystkiego będzie. No i zobaczcie, tu mnie dostaliśmy ile? 7,5 tysiąca za sam właśnie, za te 3 przejazdy, więc tutaj naprawdę spoko, nie? Dobra, ja się tutaj ustawię. Zaraz pojedziemy sobie tam. A zobaczycie, o które pole mi chodzi. Tylko sobie wysypiemy. O, dobra.
No fajna jest ta maszyna, fajna, że ktoś zmodował coś takiego. No przynajmniej jest jakiś zbiornik, jest to w miarę fajnie zrobione nawet. Dobra, ja bym musiał się chyba złożyć na razie, żeby tutaj przez drogę po prostu przejść kawałek. Bo kawałek muszę pojechać w tamtą stronę, koło oryginalnego gospodarstwa. Bo tam będę chciał zakupić sobie właśnie to poletko. No i będzie można już tutaj też coś myśleć nad tymi nowymi uprawami. Przydałyby się jakieś nowe uprawy, co? No to na pewno, nie? Dobra, zajedziemy sobie tylko tutaj w okolice. Ja ustawię tam pracownika, żeby już mi zaorał tamto pole. Bo jak widzicie, tutaj to poletko. O, dobra, stój. O, jak widzicie, to tutaj poletko, które jest tu, ma czerwone buraczki. Bardzo fajne, klimatyczne pole. Tutaj tym bardziej, że będę mógł to później połączyć już z tym polem razem, więc to też będzie fajnie można sobie zrobić. No i tutaj myślałem o zasianiu sobie, chyba rzepaczku sobie tutaj po prostu zasiejemy i tyle. Dobra, lecimy do naszego tutaj zestawu. Weźmiemy sobie tego wariata. Ustawimy go tutaj. Niech on sobie tutaj grzebie pomału. On tutaj chwilę będzie musiał popracować. O, tyk. Dobra, pracownik odpalony. Tak, pracownik odpalony. My wsiadamy do tej fury. Musimy się tutaj oczywiście zawrócić, tak żeby mu tu nie przeszkadzać. Jedziemy się wysypać. O, ciekawy jestem w ogóle, ile tego buraczka też będzie sypać, bo na pewno troszeczkę będzie tego wszystkiego. Dobra, no tu ten wjazd no jest dosyć ciężki. Dobra, on się tam będzie, widzę, bujał pomału. Oki. No to co? Myślę, że widzimy się już na tym, może nie na skupie, bo to na naszej fabryce. I zobaczymy dokładnie, ile nam tam sypło. Okej, no jesteśmy już na miejscu praktycznie. I teraz tak, sypiemy sobie to. Tyk. O! Halo. Czemu nie sypiesz?
Aha, dobra. Miałem źle ustawione. No mniejsza z tym. Tu ogólnie ja się zgapiłem. I zobaczcie to. Mamy tutaj puszki z groszkiem, nie? Będzie trzeba to później, kurde, posprzedawać, bo to fajna kasa z tego jest. Ale dobra, mniejsza z tym. Teraz tak, pasterniaka dało nam 112 tysięcy. Więc tutaj naprawdę spoko. Ja już sobie wszystko poprzestawiałem na sprzedaż, żeby nie było. Ale moglibyśmy od razu lecieć. Mały kiosk rolniczy. No kurde. Jak to wygląda na wszystkich? Targ rolny 800. O tu kurde straciłbym teraz, nie? Dobra, na razie te puszki zostawię, ale będę miał je w pamięci. A jeszcze nie mówcie, że deszcz zaczął padać. Kurde. Ale kiła, nie? Ale kiła. Dobra, mniejsza z tym. Mam nadzieję, że to mi nie będzie przeszkadzać w zbiorach buraku, bo tak jak pszenica, jęczmień i tak dalej, wiecie, zwykłe uprawy, to wiadomo, że tam można stracić jakiś tam procent upraw i tak dalej. Ale jeśli chodzi o kopalne, buraki i tak dalej i ziemniaki, to chyba nie ma różnicy, kiedy my to kopiemy, nie? Kurde, aż muszę to sprawdzić, no ale zaraz zobaczymy. Dobra, widzimy się na miejscu. Okej. Okej, jesteśmy na miejscu i teraz tak, bo zanim my tu zaczniemy kopać, to poletko będzie trzeba też zakupić, więc zakupujemy sobie to poletko numer 3, które kosztuje mnie 111 tysięcy. Ziemia, no taka kurde mieszanka wydlowska z tego co widzę, mega mieszana. Jest tutaj ziemia, no ale to nic. I to jest oczywiście też gotowe do zbioru. Z tym, że ja lecę, uruchomię sobie tutaj tego pracowniczka. Tylko ustawię mu najpierw tutaj porządnie GPS-a. Odstęp automatycznie. Czekajcie, tutaj pracownik. Góra dół czy owrocia? A niech zacznie góra dół. A niech będzie tak, dobra. Okej. Odpalamy mu tutaj sprzęta. Dobra, niech on się z tym bawi. On czy ona akurat. Ale blondyneczka wleciała, kurde. Dobra, niech ona się z tym bawi, a my lecimy.
pokopać sobie. Mam nadzieję, że będę mógł normalnie sobie to kopać. Nie będzie mi tutaj deszcz przeszkadzał w jakikolwiek sposób. Dobra, gdzie ona pojechała? No tam, od tych krótszych stron. No dobra. Niech będzie, że tam sobie jeździ. Okej, teraz tak. Tu. Załączamy. I czy daje mi to jakiś ten? Nie. A przynajmniej nie widzę. Okej, spoko. Przynajmniej ja tu nie widzę żadnego problemu. Okej, GPS-ka załączamy i lecimy. Dobra, jak to buraczki wyglądają w ogóle? No tekstura, tragedia. Powiem wam, jeśli chodzi o ten kombajn oczywiście, to tekstura jest tragiczna. No ale trudno się mówi. Dobra, podniesiemy trochę tą rurkę. I teraz jakby tutaj jechać, bo ja bym chyba tutaj najchętniej, wiecie co, zrobił? Pojechał tak z te 2-3 przejazdy w tą i z powrotem. O, tyk. Dobra, na dół. Czy on teraz tutaj mi ładnie wjedzie? Wjeżdża, dobra. Chyba to sobie zrobię to po prostu poprzeczniaki całe. I wtedy dopiero pojadę na drugą stronę. Zobaczymy w ogóle, ile nam się uda tutaj obkosić. Na razie spoko. 4000 litrów. Dwa przejazdy będzie ze 30% pewnie, co? Pewnie tak, chyba więcej nie. No, dokładnie tak jak mówiłem. No zobaczcie, 30%, czyli tutaj spokojnie będę mógł sobie zrobić te 4 przejazdy. Może się wtedy wysypę, żeby było już na gotowo, że tak powiem. Ej, gdzieś ty pojechał? Ej. Nie wiem. No ale mniejsza. Dobra. Dziwnie to czasami działa. Powinienem tutaj dostać około 50 tysięcy litrów. Tak? Ton na hektar. A tona, a litry to jest, kurde, dwa różne, kurde, jakby nie było, rodzaje zbioru, że tak powiem. Ale fajnie, bo tak. Mokro jest. No dobra, obaliłem znak, no trudno się mówi.
Mokro jest, ale to nic. Ładnie tutaj ten deszczyk pada. Dobrze, że mi to nie psuje tego, że nie mogę zbierać, bo bym się wtedy troszeczkę zdenerwował. No jedź. Dobra. O mówię, to chyba pojadę się po prostu teraz wysypię i będę miał z tym spokój. Zapraszam oczywiście też do zostawienia łapeczki oraz subika na kanale. O, przydałoby się trochę zwiększyć naszą tutaj społeczność. I zobaczcie. Nic tutaj się kurde nie zmienia. Dobra. Wiecie co? Ja bym chyba w sumie spróbował tutaj pojechać w tą jedną stronę chociaż. O. Tyk. Tą stroną. O. Zobaczymy, czy ja tutaj zbiorę do pełnego zbiornika tutaj cały ten, czy też nie. No i fajnie, tutaj pracowniczek sobie lata obok. Buraczka nam się tam sypie. Całkiem spoko. No nie będzie tutaj szału, jeśli chodzi o te buraki. No bo tutaj raczej na pewno nie było uprawione i tak dalej, tak jak powinno być. W sensie, wiecie, na maksa. Zresztą zaraz zobaczymy, ile tu jest. A, dobra. Nie mam badania gleb. Tak. Zbadajmy glebę. I teraz tak. Jak to wychodzi? Aha, dobra, tutaj, tak? A nie, bo to jest ogólne, ale to... Tu. pH, ok. A no. Tu w ogóle azotu nie ma. No, zobaczcie. To w ogóle nie nawiezione jest. Więc skoro tutaj nie jest nawiezione, no to ten plon jest, kurde, dosłownie minimalny. Minimalny. Praktycznie w ogóle tego plonu nie ma. Dlatego on tak słabo sypie. Ej. Jak on mógł tak, kurde, spaść? Dobra, no już wiem, że muszę tutaj ten poprzeczniak zrobić. Zanim cokolwiek <laughs> zacznę tutaj, kurde, robić to z tej strony ten poprzeczniak i tu prawdopodobnie jakiś płot. Nie, będę <laughs> musiał chyba płotka jakiegoś wstawić. Ty. I mi się zdaje, czy na szybie są krople wody?
I tego nie było. Tego nie było, na 100% tego nie było wcześniej. Chyba że to jest tylko w tym kombajnie, nie wiem. Gdzie aż bym musiał zobaczyć, kurde, w innych pojazdach zaraz. Ty, w sumie? Zaraz zobaczymy, czekajcie, tylko dojadę sobie tu. O. Dobra. Skoczę pod John Deere'ka. Wysypię się. O. Ale on ma słabe... Kurwa, hamulce, ja pierdziu. O, dobra. Skoczmy do... Powiedzmy do tego, czy on ma jakieś krople na tym? Nie ma. A dobra, czyli to może być, że po prostu akurat ma kropelki ten tylko. Najprawdopodobniej tak. Mhm. No tak to wygląda, nie? Bo ja tu nie widzę żadnych kropelek na szybie. Czyli co? Tylko ten z modu? Ten zmodowany? On ma kurde kropelki? Prawdopodobnie tak. Fajnie. Fajnie, że ma. Przynajmniej fajnie to wygląda, nie? Kurde, on szybciej opierdzieli to pole niż ja tutaj obkoszę to. Połowę tego. Dobra. Okej. A mówię, tutaj objadę sobie. Pojadę do końca. Zrobimy sobie ten cały poprzeczniak tamten. Jakoś. No i co? Mamy 90 tysięcy dolarów. Więc to nie jest jakoś mega dużo. No ale przynajmniej zakupiłem poletko kolejne. Tutaj koleżanka się bawi bardzo ładnie. Drugi kolega tam pewnie gdzieś z połowę pola może już zdążył opierdzielić tym pługiem. Dobra, teraz tak, do tyłu. Tyk. O. A nie, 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 czekajcie. Tu muszę chyba samemu tak lekko wykierować, bo tu... O. Tak, teraz będzie ok. Tu nawet nie wiem, czy byśmy sobie tam na razie naokoło nie jeździli. Tylko że tu będzie ciężko mi wykierować troszkę.
Ale jakoś damy radę. Może w sumie nawet chyba będzie lepiej w ten sposób zrobić niż tutaj się zawracać, bo tu tych krzaków dużo jest, niestety. Dobra, lekko, lekko sobie wykierujemy tak. O. I teraz tu. Ja wiem, że prawdopodobnie coś nie zbiorę, albo zabiorę za dużo, no ale jakoś tak to muszę zrobić, bo inaczej bym się tutaj chyba nie wyrobił z tym wszystkim. I te mrugające tutaj te przyciski to jest strasznie denerwujące. Ale ta tekstura tych buraków to jest w ogóle masakra, nie? One są po prostu za duże. Ta tekstura jest zbyt duża, dlatego to tak dziwnie wygląda. Mega to dziwnie wygląda, no ale nic nie poradzę. No i dobra, mamy tutaj co? 42%? No to spokojnie powinienem sobie objechać naokoło. O. Pyk. Dobra. O. Pięknie. Tutaj będziemy sobie latać. Tu w ogóle to pole jest też spoko. I o, tutaj ma słonecznik nawet. O. Całkiem, całkiem. Jak słonecznik. 50%. No tutaj jeszcze, kurde, kupa, kupa czasu na to, żeby to opierdzielić. Ale co, myślę, że ja sobie to dokończę już poza odcinkiem. Nie ma sensu się tutaj, wiecie, jakoś mega długo z tym bawić. Buraczki będą po prostu wrzucone do naszej firmy. Oczywiście i no i tyle. No, co tu więcej mówić. Będą po prostu wszystko do firmy wrzucane. Niech się tam to wszystko kotłuje, że tak powiem, sprzedaje na bieżąco. Będzie to mi fajne pieniążki przynosić. Ja mam jeszcze jedno pole i tak do obkoszenia. Więc zajebiście. Tych buraków na pewno będzie dużo. Na pewno będzie dużo. No bo samo to licząc, że tutaj po tych kilku przejazdach na tak słabym polu, które nie jest w ogóle nawiezione, ja mam już drugi zbiornik, czyli 13, jakieś 14-15 tysięcy litrów. Zaraz zresztą zobaczymy, wysypiemy sobie. Najwyżej pojedziemy jeszcze tym zestawem, bo ten zestaw nie jest jakiś mega duży. No mógłbym tutaj ciężarówkę przytościać, ale w sumie na jedno wychodzi. 80%, proszę bardzo, dobra. O, dobra, to ja sobie tutaj ładnie podjadę. 15 tysięcy litrów kolejne sypnęło. No stój, że... O. No i dobra. Ja się tylko na szybciutko przesiądę do naszego John Deere'ka, który kurde przepięknie zmógł. Piękny, mokry John Deere'ek. Dobra, podjadę trochę do przodu, żeby podsypał tam bardziej z tyłu. No i mamy 30 tysięcy litrów. A 30 tysięcy litrów to już jest naprawdę dużo. Gdzie ona jest? Tutaj. A ona już poprzeczniaki robi. Kurde. No to ona to tutaj się wyrobi bardzo szybciutko. Ja sobie pozwolę oczywiście poza odcineczkiem dokończyć tamto pole, czyli te buraczki, oraz je zaoram i dosieję po prostu tego rzepaku, żeby był rzepak na całym tym polu tam. Prawdopodobnie rzepak będzie też na tym poletku, które jest aktualnie tutaj orane. I tyle. No fajnie się będzie tutaj przejechać tym sprzęcikiem. W sumie mógłbym jakieś tutaj światełka lekkie włączyć, no bo deszcz pada. Widoczność słaba. O. Masakra. Co włączę grę, to kurde inne te są billboardy. Nie wiem, czy to się jakoś tam losowo ustawia, czy jak. Ciężko powiedzieć w sumie. Dobra, tu jest chyba najszybsza droga mimo wszystko na tą naszą firmę. Generalnie pszenicy sypnąłem chyba na... Tak, pszenicę mam zebraną i sypnąłem tą pszenicę sobie już na na silos. Bo stwierdziłem, że muszę mieć jakąś... muszę mieć coś dla kur. Bo tam zawsze mi brakuje. I co, pojadę sobie tą dróżką, taką troszkę inną. O. Taką trochę prościejszą, może łatwiej będzie tam wjechać niż po tych wertepach.
Chociaż, kurde. Nie, no chyba będzie tutaj łatwiej wjechać, co? Może? Ciężko powiedzieć, szczerze mówiąc. No ale dobra, jakoś to leci. No i ciekawe, ile mi tu zwróci za to wszystko. Tutaj też, kurde. Fajnie by było tą kukurydzę na przykład sobie ściągnąć, ogarnąć. Tutaj mamy właśnie to drugie poletko, jeśli chodzi o buraczki czerwone, czyli tutaj będzie już naprawdę bliziutko. Nie będę musiał daleko jeździć. No. Ale tu jakby ogarnął te raz, dwa, trzy pola. Wszystkie razem, to też by było spoko, nie? No dobra, mogę tamtędy w sumie wjechać. No ale już jadę naokoło, to już jadę naokoło. I teraz tyk. Dobra, sypiemy. Wchodzimy sobie bezpośrednio tutaj do naszej oczywiście fabryczki i buraczki czerwone, proszę Państwa. Aktywujemy. Wszystko na sprzedaż. Mąki mam już 26 tysięcy litrów. Jajek mam 3,5. Resztę jajek sobie sprzedałem. Dosyć dużo sprzedałem jajek w sumie, szczerze mówiąc. Ta zupa azjatycka się ładnie tutaj tworzy. Jajka oraz mąka. Na cementowni mam tych kurde kamieni od groma. To się wszystko ładnie sprzedaje. Mam kilka rzeczy takich, kurde, wiecie, które leżą, a które powinny być sprzedawane po prostu na bieżąco. Jak na przykład tutaj właśnie o, kozie mleko, zobaczcie. 137 tysięcy za kozie mleko powinien dostać. Tego koziego mleka jest naprawdę sporo. No i tu jęczmienia, 16 tysięcy litrów mam jęczmienia. A pszeniczki 42 tysiące mam w moim magazynie. To naprawdę spoko, 25 rzepaku. Więc tutaj mam trochę do sprzedawania tego wszystkiego. Ale to nic. Najważniejsze, że robota jakaś wykonana została. Także ja Wam dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapeczkę oraz subika. Na razie trzymajcie się i do następnego. Cześć!